Cześć przed wami natury! Tak jest. Szybko i na temat. To, co mówiłem w odcinku następnym z DJ-em, to nie była prawda, odzyskałem coś tam podobałem. I odzyskałem to zapis i się cieszmy. Już tak jak mówię, od razu. Zarejestrowany, inna wersja, nie bójcie się, jest lepsza wersja, gdzie działają wszystkie skocznie, więc następny sezon Kamila, kariery Stocha lub kogoś innego właśnie będzie na takim czymś, będą wszystkie skocznie, no i zobaczymy, jak pójdzie na tych wszystkich skoczniach. Lecimy do pierwszego mamuta na Bad Mitterndorf. Tak jest, na Bad Mitterndorf pierwszy mamut w tym sezonie. Ja was teraz zapraszam na jak Kamil w rzeczywistości skakał na Bad Mitterndorfie. Po skrócie tamtego ich skoków widzę. Zobaczymy się na prawdziwym skoczni.
Patrzmy na Kamila Stocha, 32 miejsce, fatalne kwalifikacje dla naszego reprezentanta, ale dziś w serii próbnej 214 metrów. Wtedy miał niezły wiatr pod narty, znakomicie wykorzystał to Kamil. No i miejmy nadzieję, że teraz będzie powtórka tego skoku właśnie z serii próbnej. Daleko, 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 daleko. No dobrze, około 210 metrów uzyskuje Kamil po tym skoku w serii próbnej. Też był taki gest zadowolenia. O, wreszcie coś się wydarzyło, wreszcie przełamałem niemoc, wreszcie wracam do dobrej dyspozycji. Dwa dobre skoki Polaka, 214 w serii próbnej, teraz 207 metrów Kamila. O wiatr około 0,3 metra na sekundę, odjęte 4 punkty od noty naszego reprezentanta, na którą złożą się również oceny za styl od 17 do 18 punktów. Brawo, Kamil!
Widzieliście niesamowite skoki Kamila na Bad Mitterndorfie. Teraz czeka nas skakanie tutaj. Kwalifikacje, oj, oj, oj. Zobaczymy, jak pójdą. Trzeba skoczyć ponad 200 metrów, żeby prowadzić. Kamil jest trochę nisko tej skocji generalnej. Oj, oj, nie przejdziemy, nie przejdziemy. Spóźniłem w ogóle skok. Co ja robię tutaj? Naprawdę? Serio? Tak psuć? W pierwszym punkcie się nie zakwalifikowałem. Co jest ze mną? Cieszę się. Okazało się, bo miałem dwa zapisy. Miałem dwa zapisy i po prostu okazało się, że zatytułowałem jeden YouTube i to nie czytało.
Gra nie czytała zapisu. Teraz już dużo lepiej, Kamil, brawo! Linie też są inne tam. Jest Kamil, jest Kamil, jesteśmy w konkursie. Oj, oj. Czemu tak daleko? Dałem taki trudny poziom, czy co? Dobra, na zakwalifikowanie się powinno wystarczyć. No dałem sobie chyba za trudny poziom, nie umiem skakać na tym, a żeby zmniejszyć poziom, muszę zacząć od nowa cały Puchar Świata. Więc nie będę ryzykował po prostu. Dobrze, daleko wylądowałem ten skok wreszcie. Uhu, dość daleko. O, no 15 metrów prawie dalej, ponad 16 metrów dalej. Ósmy jest dziesiątka, cieszmy się, 25. pozycja. Po pierwszej, no, po całym konkursie. Ale uważajmy, po pierwszym konkursie w ogóle nie punktowaliśmy. To był taki błąd. Postanowiłem, że odcinek ten będzie trwał trochę dłużej.
Chciałbym przyspieszyć trochę ten przebieg skoków wszystkich. Trochę ten przebieg przyspieszyłem, no i dzisiaj będzie dłużej ten filmik trwał, więc...
Myślę, że to będzie się wam podobać zwłaszcza.
Pucharu Świata po raz pierwszy w karierze Kamil Stoch w żółtej koszulce lidera Pucharu Świata kończy pierwszą serię. Słabsza trochę prędkość na progu niż Gregora Schlierenzauera, ale mimo tego dobry skok, dobry skok Polaka. To jest także, myślę, ponad 130-metrowa odległość. Wiatr nieco mocniejszy z tyłu skoczni niż podczas występu Gregora Schlierenzauera. Będzie miał więcej dodanych punktów, wyższe noty sędziowskie, bo są 4 dziewiętnastki, 1 18,5 punktu. No ale traci oczywiście 1,8 do Schlierenzauera. Lider Pucharu Świata, biało-czerwona szachownica na kasku, znak polskiego lotnictwa wojskowego. Oby go poniosło jak najdalej. Zapomnij, Kamil, o przyciąganiu ziemskim. Fruń! Dobra prędkość na progu, spokojny lot. No jest około 130-metrowa odległość. W pierwszej serii 132 metry, teraz...
Wypytujecie o FIFA. Nie mam w tym momencie FIFA. Pożyczyłem koledze. Czemu ten pierwszy konkurs ja tak zawsze muszę walić?
Oj, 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 czemu ja pierwszy konkurs muszę walić? No ja muszę pierwszy konkurs walić normalnie. Nie umiem. Jezus Chrystus. No lepiej niech wygląda to. No tu wreszcie jakiś lepszy skok oddałem. Na zakwalifikowanie się, no ja pierniczę. Pierwszy konkurs na jakiej.
Ja nie umiem skakać tam. No, w pierwszej połowie oddałem dobry skok. Będę w czołówce, 11 pozycja, tak jest. Tak skacze Kamil w rzeczywistości. Oczywiście pokażę, puszczę też filmik tutaj z Engelbergu, jak skakał w rzeczywistości.
Jezus! No nie, nie! No, byliśmy 25, jesteśmy 33 znowu. No kurde. Harrachov, tutaj też będzie konkurs drużynowy, więc cieszmy się. Z małych rzeczy. Teraz zapraszam was na filmik filmiku, jak Kamil Stoch skakał. Tutaj w rzeczywistości.
86,5 metra w pierwszej serii. Dobre noty. I Kamil Stoch. Czy obejmie prowadzenie? Nie, chyba nie. Niezły skok, ale na pewno nie taki dobry, żeby wyprzedzić Loitzla. I teraz noty chyba nie będą aż takie wysokie jak w pierwszej serii. No tak, 175,5 metra. Mimo plus 5,1 teraz noty niższe. Nawet
Widzieliście, jak Kamil nieziemsko skakał w rzeczywistości. Oczywiście Kamil jest w nieziemskiej formie, teraz może nie, ale był w 2013 roku, kiedy wygrał złotą kulę, a teraz to jest fatalny skok Kamila, no nie wiem, czy nas zakwalifikuje, chociaż no zobaczymy, czy się zakwalifikuje Kamil. Kamil się zakwalifikował, cieszmy się, że będziemy może punktować.
Nie trzeba daleko skoczyć. Kolejny konkurs, konkurs drużynowy. Nie, drugi konkurs.
Dobrze, poprawiałem ten skok <laughs> dużo razy, no ale jestem drugi. Jestem drugi. Czy będę na podium? A to czy Kamil będzie na podium? Nie będzie! Jestem tak wkurzony na Kamil, na siebie. Czemu ja tak na dupę skaczę? Powiedzcie!
Nie, napiszcie mi w komentarzach, co ja źle robię?
No, drugi konkurs zazwyczaj idzie nam dobrze. Byliśmy tak dobrze po pierwszej połowie. Było tak dobrze, nieziemsko było. Musiałem to zjebać. Jak czasami usłyszycie, jak moja babcia na mnie woła, to nie martwcie się, to moja babcia.
Mieszka ze mną? Ja wychodzę tam jeszcze i znowu babcia mieszka. Ja się tego nie wstydzę. No, punkty wreszcie, wreszcie. Powiedzcie mi, co ja mam robić, żeby te skoki przychodziły? A co ja mam robić? Ja sam nie wiem, co mam robić.
13 wystarczy. To jest nowy konkurs w moim wykonaniu. Stój, nie Garfield Tylko teraz będzie konkurs.
No, konkurs drużynowy. W Harrachowie jesteśmy drudzy w tabeli, trzeba walczyć. Trzeba walczyć, tak jak to powiedziałem. Trzeba walczyć, jesteśmy w pierwszej turze. Ponieważ no słabo skakaliśmy, no i trzeba dać dobry skok, żeby naszych Polaków... Dobrze, dobrze! Drudzy, na trzecim miejscu. Jesteśmy w czołówce. Drudzy jesteśmy po pierwszej połowie. Trzeba wykorzystać warunki, jakie się nam nadarzą. Tak jest! Drudzy! Wygrajcie, chłopacy, wygrajcie! Drudzy. Szwajcaria! Jak oni tam skaczą? Stójcie w lachy, następny konkurs drużynowy. Ja się z wami żegnam i myślę, że ten filmik wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich filmików, łapkę w górę, subskrybujcie. Żegnam się z wami. Piątka.